Uh, uh, uh. Wróg hejterów numer jeden, ale za to pewny siebie w chuj. Za mną długa droga, przede mną nie jeden mur. Milion przeszkód, życie sypie tutaj pod te moje nogi. Korzystam z niego ile mogę, póki jestem młody. Chciałbym, Boże drogi, zawsze mieć na twarzy uśmiech. Choć ponoć mówią, że najlepsze teksty piszę smutne. Ślę kolejną pocztówkę, oblewam drugie złoto. Mam wokół swoich ludzi, wiem czego zazdrościć cioto. Pieniądze to nie kłopot, postawiam w życiu czoła, bo chcę być coraz lepszy, więc trenuję w pocie czoła. Gdy każdy marzy o milionach, ja chcę tylko zdrowie. Resztę sam sobie ogarnę, hajsy sam zarobię. Wszystko siedzi w twojej głowie, jak mówił Bezczel. Wierzę, że najlepsze w życiu to mnie czeka jeszcze. Przecinając nieba przestrzeń, wiem, że żyję. Mam tylko jedną szansę na życie, jeden bilet. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Świat należy do odważnych, więc należy też do mnie. Choć boję się latania w Barcelonie. Ziomek z jointem czeka, by przybić piątkę. W nocy La Rambla, Hester, Rapero, Polonia, Viva la noche España. Muzyka mną przemawia, więc zawsze się dogadam. Nawet czarni w Barcelonie po freestylu byli brawa, ha? Każda wyprawa to nowe doświadczenia, boy. Każda wyprawa jako człowieka mnie zmienia. I nie kręci się ziemia, ja kręcę się na niej. Chcę poczuć, że żyję, nim Piotr wezwie na bramę, nim zniknę na amen. Ślad po mnie zostanie, w drodze po nieśmiertelność rap mój akompaniament, ha? Chcę się odnaleźć, z kawałku złożyć całość, ogarnąć duszę, a później wyrzeźbić ciało. I żeby chciało nam się, tak jak nie chcę. Łapcie marzenia, wystarczy wyciągnąć ręce. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. To nie zapisane, to nie zapisane, to, to nie zapisane, to nie zapisane. Wiara gwarancją zwycięstwa. To nie zapisane, to nie zapisane, to nie zapisane, to nie zapisane. Bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile. Wszystko, czego potrzebuję, trzymam w rękach. Moje życie to niezapisana księga. Wiara gwarancją zwycięstwa, wiem, że żyję, bo w życiu piękne są tylko chwile.